Dziś nowa Toyota Camry, która po 15 latach absencji zalicza udany powrót na polski rynek. Sprawdźmy, jak sprawuje się najnowszy model. Zaczynamy! Toyota Camry to prawdziwa historia. Auto klasy średniej zadomowiło się w segmencie na dobre dzięki swojemu rynkowemu stażowi. Otóż pierwsza generacja zadebiutowała jeszcze w 1982 roku i nieprzerwanie model ten jest od tamtej pory produkowany. Ze względu na niewysoką cenę zdobył dużą popularność w Ameryce Północnej i Australii. Camry powstała wskutek podziału linii modelowej Toyoty na europejską oraz amerykańską, dlatego właśnie w Polsce sprzedawane były Avensis oraz Carina. W Polsce największą popularnością cieszył się model trzeciej generacji o oznaczeniu XC10, produkowany w latach 1992-1996. Toyota Camry na polskim rynku, dopóki istniała, kojarzyła się z japońską bezawaryjnością oraz prestiżem. Później zamiast tego modelu wprowadzono średniaka Avensisa. Nie bez znaczenia są tu jednakowoż powiększone wymiary stworzonego z popiołów wyzwoliciela z okowów. Trochę poleciałem tu grą o tron, zdaję sobie z tego sprawę. Nowa Toyota Camry wymiarami odpowiada Skodzie Superb, Renault Talisman czy Volkswagenowi Passatowi. Jest przy tym najdłuższa z nich oraz ma największy rozstaw osi, co przekłada się też na sporą ilość miejsca w drugim rzędzie siedzeń. Pod tym względem lepszym wynikiem może pochwalić się jedynie Skoda Superb, również balansująca pomiędzy segmentami. Niebagatelną różnicą jest jednak w przypadku czeskiego przedstawiciela obecność napędu na cztery koła, którego nie uświadczymy w Toyocie. Kilka razy usłyszałem po spojrzeniu na nową Camry, że wreszcie Toyota zaczęła projektować ładne samochody. To widać na przykładzie tego modelu CHR-a oraz nowej Corolli. Teraz idzie im znacznie lepiej niż wcześniej. Z przodu ujrzymy charakterystyczne LEDowe światła dzienne, a kształty samochodu z niektórych kątów potrafią być atrakcyjne. Auto nie wygląda kontrowersyjnie i dzięki temu może odgrywać swoją reprezentacyjną rolę.
Tak, samochód zdecydowanie nie kłuje w oczy i jest całkiem elegancki. Przykuwa spojrzenia, a wielu właścicieli Toyot porozumiewawczo z podziwem pokazuje kciuka uniesionego do góry w geście aprobaty. Zobaczmy, czy Japończykom udało się nie zepsuć kokpitu.
We wnętrzu jest cała masa niepasujących mi rozwiązań, ale nie da się powiedzieć, że nie widać postępu względem poprzednich modeli. To, co szokuje zarówno z przodu, jak i z tyłu, to ogromna ilość miejsca. Przestrzeń wgniata w fotel ze zbyt krótkimi siedziskami. W każdym rzędzie jest natomiast bardzo wygodnie, gdyż miejsca na nogi zagospodarowano sporo. Czuć, że siedzimy w sedanie, które od czasu do czasu ma być taksi dla prezesa. Oczywiście mam nadzieję, że Toyota nie liczy na zaliczanie tego modelu do segmentu premium,
Od tego jest przecież Lexus.
Warto też zwrócić uwagę w kwestii ergonomii na fizyczny panel klimatyzacji. Jest całkiem intuicyjny. Nie można tego powiedzieć o przestarzałym systemie multimedialnym, który nie jest nader responsywny i intuicyjny. Dział IT Toyoty zatrzymał się w starych czasach i nie chce wrócić do pracy. Co prawda na wyposażeniu jest nawigacja, mobilny hotspot, ale poziom grafiki jest żenujący. Nie znajdziecie tu też Android Auto ani Apple CarPlay. Plus za to za przyciski fizyczne funkcyjne po bokach ekranu. Po zajęciu miejsca na przednich fotelach od razu poczujecie, jak dużo tutaj jest miejsca, począwszy już od samych miejsc. Fotele bowiem są przepastne i bardzo wygodne. Posiadają szerokie opcje elektrycznej konfiguracji, ale o dziwo nie ma tu nawet w opcji możliwości dokupienia pamięci ustawień. Oprócz tego komfortowi sprzyja na pewno możliwość podgrzewania i wentylowania. Do tego macie możliwość elektrycznej regulacji kolumny kierowniczej. Całkiem cieszy też spora ilość schowków. Macie dwa uchwyty na kubki, nieregulowany podłokietnik skrywa kolejny przepastny schowek, w dole deski rozdzielczej ulokowano ładowarkę indukcyjną, która w sprytny sposób się przesuwa i pod nią ukryto jakby skrytkę na małe rzeczy. Tam również znajdziemy gniazdko 12 V oraz port USB.
Wejścia na tylną kanapę bronią dość szerokie, a raczej dość długie drzwi, otwierające się pod sporym kątem, co jest bardzo dobrym, bardzo dużym plusem, bo nie tylko ułatwiają zajmowanie miejsca, ale też ułatwiają wsadzanie fotelika, który no przecież ludzie też wożą na tylnej kanapie. Na dodatek bardzo dużym plusem w tym wypadku jest no nie tylko wielkość drzwi, ale też to, że gniazda Isofix, że mocowania Isofix są zainstalowane dość płytko, dzięki czemu ułatwia to manewrowanie fotelikiem. Wygodnie zajmują tutaj miejsca również dorośli pasażerowie. Sprawdźcie, zobaczcie tylko, ile ja mam tutaj miejsca na nogi. No, spokojnie mógłbym niemalże się tutaj schować. Jest mnóstwo miejsca na nogi. Można sobie tak położyć nogi. Super. Widać, że to jest wygodny, reprezentacyjny samochód. Za jedynie bagatela 18 tysięcy złotych możecie dokupić sobie tutaj pakiet VIP, który rozszerza Wam Waszą wersję Executive o możliwość posiadania tutaj multimedialnego podłokietnika, w którym znajduje się możliwość ustawiania regulacji elektrycznej pochylenia oparcia, bądź też regulowania tylną roletą znajdującą się na tylnej szybie, czy też macie tutaj elektroniczny panel klimatyzacji. Również przejawem nowoczesności w nowej Toyocie Camry są dwa złącza USB znajdujące się tutaj na tunelu środkowym. Są one do dyspozycji pasażerów tylnej kanapy. Słowem, bardzo wygodny i komfortowy samochód. Macie nawet boczne Rolety. Pod klapą bagażnika ukazuje się spory kufer o pojemności 500 litrów. Ma regularne kształty, niezbyt duży i wygodny otwór bagażowy, co jest cechą każdego sedana. Kufer jest przy tym dość długi i tu wielki plus dla Toyoty, że pomimo obecności baterii na pokładzie samochodu nie zdecydowano się na uszczknięcie znacznych procentów przestrzeni z komory bagażowej, tak jak często zdarza się to zrobić innym producentom. Minusem są tu nieosłonięte zawiasy czy brak wykończenia sufitu bagażnika. I porównując bagażnik Camry do wymienionych wcześniej konkurentów, to po pierwsze nie macie tu możliwości w wersji Executive z pakietem VIP składania tylnych foteli, by powiększyć przestrzeń, a po drugie jedynie Skoda Superb ma mniejszy bagażnik, bo wspomniany Renault Talisman oraz Volkswagen Passat mogą się pochwalić wartościami odpowiednio 608 litrów oraz 586. Jedziemy! Kiedyś Toyota Camry znana była z wielkich amerykańskich silników. Teraz 2,5 litra plus silnik elektryczny. Razem daje to 218 koni mechanicznych. I co? I to tyle, bo więcej w europejskiej ofercie nie uświadczycie. Dla ciekawostki, w Stanach Zjednoczonych Toyota Camry występuje jeszcze w wariancie 3,5 litra V6 301 koni oraz 2,5 litra R4 203 konie, do tego w połączeniu z 8-biegową automatyczną skrzynią. Nie jest to demon prędkości, bo pierwszą setkę osiągniecie tutaj po czasie 8,3 sekundy. Prędkość maksymalna to natomiast 180 km na godzinę. Natomiast jeżeli poszukujesz samochodu ekonomicznego, to to jest właśnie to auto, którego szukasz, którego chcesz kupić, ponieważ tutaj do osiągnięcia jak najbardziej są wartości spalania rzędu 5,2 do 5,5 litra na 100 km. Jeżeli posługujecie się pedałem gazu wystarczająco delikatnie, to jesteście w stanie nawet w specjalnych warunkach, nie wiem, przy sytuacji, w której na trasie będzie dużo zjazdów z górki, osiągnąć nawet 3, 3,5, 4 litry na 100 km. Przypominam, że to jest spory samochód, to jest Toyota Camry z 2,5-litrowym silnikiem benzynowym. To bardzo dobry wynik. Przy czym osiąganie nawet tak niskich wyników nie wymaga od Was obejrzenia wszystkich filmów Waldka Motodoradcy o ekodrivingu i kurczowego trzymania się jego zaleceń. Po prostu charakterystyka napędu Camry sprzyja płynnej jeździe, a skrzynia biegów skutecznie zniechęca do dynamicznej jazdy. Jak to jest z tym układem hybrydowym? No cóż, nowa Toyota Camry dostała też napęd hybrydowy nowej generacji, co oznacza, że jest bardziej efektywny i dzięki temu na przykład możecie poruszać się tylko na silniku elektrycznym do prędkości 120 km na godzinę. Również dopracowano bardziej system rekuperacji, układ rekuperacji, który sprawia teraz, że jesteście w stanie odzyskać więcej energii z hamowania. A ekologiczną jazdę samochód nagradza punktami jak w Ekofiglo Raju. Jeżeli potraficie trzymać nerwy na wodzy, to skrzynia ECVT, bezstopniowa skrzynia, nie będzie przesadnie wyć, nie powinna być problemem. No chyba że macie jakąś taką niesłychaną potrzebę szybkiego przyspieszania spod świateł, robienia wrażenia, bądź też sprawdzania tego faktycznego przyspieszenia do setki, tak? Wtedy Skrzynia będzie wyć, jak to właśnie ma w zwyczaju skrzynia bezstopniowa automatyczna. Przy czym ECVT powinno w jakiś tam sposób symulować nam działanie prawdziwej skrzyni manualnej, gdyż ma tutaj wirtualne przełożenia, których ja nie czuję. Jeżeli chcecie podróżować w ciszy i w komforcie z punktu A do punktu B, jeżeli chcecie prawdziwie zrelaksować się za kierownicą samochodu, to nowa Toyota Camry świetnie się do tego nadaje. Tutaj bardzo komfortowe zawieszenie, całe wnętrze wyściełane skórą, świetny system audio JBL, czy też bardzo komfortowo działający układ kierowniczy, no i też ta skrzynia biegów, która raczej nastraja nas do spokojnej jazdy, to wszystko daje świetną miksturę wyzwalaczy, która może bardzo spodobać się wielbicielom ASMR-u.
Jeśli zachęciłem Was do kupna, nie musi być drogo, ale może. Nowa Camry już w wersji Comfort jest dobrze wyposażona, a aby stać się posiadaczem nowego modelu, trzeba zostawić 141 900 zł. W każdym aucie otrzymacie za tę cenę napęd hybrydowy, a porównywalny Ford Mondeo w wersji Hybrid kosztuje 141 599 zł. Bliźniaczy Lexus ES 300h kosztuje natomiast 214 900 zł, czyli o 35 tysięcy złotych więcej od testowanego modelu. Dzięki za oglądanie dzisiejszego materiału. Czekajcie na niedzielne poranne na poboczu oraz top wieczorem o godzinie 20. Do zobaczenia następnym razem. Hej!